W tym roku po raz szósty kawalkada, wielka kawalkada Mikołai zebrała się na ulicy Małokackiej po to, aby przejechać na skwer Kościuszki. Nie jestem w stanie teraz powiedzieć, ile nas będzie, ale myślę, że to liczba około półtorej tysiąca uczestników. Nie jest łatwo wsiąść na motocykl i przejechać nieraz całą Polskę, aby dołączyć do naszej parady. Chciałem jeszcze powiedzieć o tym celu, który zawsze przyświeca wszystkim motocyklistom. Zbieramy pieniążki, przeznaczamy je na oczywiście zakup słodyczy, ponieważ Mikołaj bez prezentu to nie jest Mikołaj. E, I w zeszłym roku zakupiliśmy za zebrane pieniądze trzy tysiące sto obiadów dla dzieci w szkołach. W tym roku myślę, że zaskoczymy liczbą tych obiadów wszystkich. Myślę, że po zakończeniu parady na skwerze Kościuszki będę mógł przytoczyć więcej liczb. Na razie pogoda nam sprzyja, humory dobre. Myślę, że będzie piękny rekord dzisiaj w Gdyni.
Na skwerze Kościuszki przyjechało jeden tysiąc czterysta siedemdziesiąt maszyn!